Kurwa. No, z dużą dozą przyjemności wyobrażałem sobie ostry, mroźny powiew poranny. No i tego właśnie ranka podeszła do mnie pewna starsza jejmość i zapytała, czy pomógłbym jej przesunąć magiel żelazny. No i to był prezent od szwagra. Ten magiel. <laughs> Rozumie pani. No ale zostawił go w salonie. No, to było złe miejsce na magiel. Nie można było go tam trzymać. Postanowiłem jej pomóc. Robiłem co mogłem. A ta starsza pani? Tylko stała nade mną i mnie poganiała. No więc po paru minutach powiedziałem jej: moja pani, dlaczego... Powiedziałem. Moja pani, dlaczego sobie pani tego magla nie wsadzi w dupę? A zresztą, kto dziś jeszcze używa magla? Niech pani sobie kupi suszarkę obrotową. Miałem ogromną ochotę, żeby rozwalić ją na miazgę, ale byłem w tak świetnym humorze z powodu tego odśnieżania, że po prostu dźgnąłem babę w brzuch i dałem chotu. Przepraszam. Czy mogę zabrać tę popielniczkę, która pani zawadza? Nie ma pani miejsca na szklankę. Wiele by brakowało, a szklanka by spadła, albo popielniczka by spadła. Muszę uważać na dywan. Więc skoro nie pali pani w tej chwili, to chyba nie będzie pani miała nic przeciwko temu, że odstawię popielniczkę.